Pojedynki OKS Opatów ze Świtem Ćmielów zawsze budziły duże emocje. Podobnie było i tym razem. Oba zespoły potrzebowały punktów. W większej potrzebie był zespół Opatowa, a o wygranej Świtu zdecydowała bramka Witka z rzutu karnego. Już na początku meczu Opatów cieszył się z bramki. Radość piłkarzy i kibiców gości trwała krótko. Sędzia główny Radosław Jachowski gola nie uznał, bo jego i liniowego zdaniem Łata zanim trafił do siatki był na pozycji spalonej. Na nic zdały się protesty piłkarzy gości. Arbiter swojej decyzji nie zmienił. Podobnie było w 32 minucie. Sędzia wskazał na wapno po faulu na piłkarzu miejscowych. Maciej Witek nie zwykł marnować takich okazji. Strzelec jedynego gola spotkanie derbowe nazwał meczem walki i wysoko ocenił derbowego rywala.
Typowy mecz walki, typowy mecz derbowy. Bardzo się cieszymy, że osiągnęliśmy go na swoją korzyść, bo punkty nam były bardzo potrzebne. Muszę przyznać, że drużyna z Opatowa naprawdę wysoko nam postawiła warunki. Tym bardziej tylko pozostaje się cieszyć, że wygraliśmy ten mecz, bo graliśmy z dobrą drużyną. Myślę, że jeszcze zdobędą troszeczkę punktów. Nam też te punkty były bardzo, bardzo potrzebne. Przełamaliśmy taką nieszczęśliwą passę dla nas. Mam nadzieję, że teraz tylko będzie cały czas do przodu i te punkty będziemy sukcesywnie gromadzić.
Po utracie bramki goście ruszyli do ataku, ale brakowało pomysłu i skuteczności. Podobnie było w drugiej połowie. Opatów był częściej przy piłce, ale nic z tego nie wynikało. Jeśli była okazja, to niestety nie potrafili jej zamienić na bramkę zawodnicy trenera Kicińskiego. Szkoleniowiec na błędy swoich podopiecznych, nawet mimo utraty bramki, reagował w miarę spokojnie. Proporcjonalnie z upływającym czasem rosła jego irytacja poczynaniami swoich piłkarzy. Na nic zdały się pokrzykiwania na zawodników, którzy momentami podejmowali irracjonalne decyzje. Oceniając mecz, trener Opatowa powiedział, że jego zespół tego meczu nie przegrał. Podkreślił zaangażowanie, determinację i wolę walki swoich podopiecznych.
Uważam, że my tego meczu nie przegraliśmy. Chłopaki wyszli zdeterminowani. Oczywiście gratuluję tu trenerowi Marcinowi zwycięstwa, no bo 3 punkty trenerowi tu przypisujemy, oczywiście jego drużynie, ale chłopaki zostawili serducho. No, brakowało trochę skuteczności, no aczkolwiek w takim meczu trudnym, no myślę, że pan sędzia sobie zdecydowanie z tym meczem nie poradził. Ciężko mi ocenić pierwszą sytuację, kiedy my strzeliliśmy bramkę, czy ten spalony był, czy go nie było. Z perspektywy tu ławki całkowicie inaczej się to ocenia, że ta bramka padła, natomiast ja uważam, że takiego rzutu karnego się nie gwiżdże, bo obydwaj zawodnicy walczyli o piłkę i to była bardzo stykowa sytuacja. I myślę, że nie jeden sędzia nie byłby do końca pewny, co z tym rzeczywiście zrobić. Taką sytuację się puszcza, uważam, się gra dalej. No szkoda, że nie wykorzystaliśmy tego. No i Całą drugą połowę staraliśmy się ten wynik, że tak powiem, przepchnąć na swoją stronę. Niestety punkty zostają w Ćmielowie.
Karny zapewne był problematyczny, ale goście porażkę zawdzięczają głównie sobie. Jeśli nie strzela się bramek mając okazję, to punktów się nie zdobywa. Gospodarze nie byli zespołem lepszym, ale bronili się dobrze i dowieźli do końca meczu jednobramkowe prowadzenie. Szkoleniowiec Świtu Marcin Wróbel dyplomatycznie podkreślił, że stan boiska nie pozwalał wykazać się zawodnikom wysokim piłkarskim kunsztem. Marcin Wróbel dodał, że trzyma kciuki za zespół OKS-u.
Powiem tak, no tak jak już tutaj Tomek wspomniał, na pewno boisko też nie pozwalało na piękno gry, ale mówię, no musimy się do tego przyzwyczaić. Też będziemy, jak i jedna, i druga drużyna będzie pokazywała. Także mówię, no my tak naprawdę no, wychodziliśmy tutaj na mecz, tak naprawdę nie wygraliśmy 9 kolejnych meczy i też taka, można powiedzieć, w głowach chłopaków też to się działo. Za wszelką cenę chcieliśmy tutaj właśnie jeszcze zacząć tą rundę rewanżową u siebie zwycięstwem, tak się też stało. No mówię, mecz wyrównany, tak naprawdę, no tak jak się mecz skończył, no to zaważył jedna bramka, choć mówię, i my mieliśmy takie może nie stuprocentowe sytuacje, ale i tak samo Opatów też miał klarowne sytuacje. Także mówię, no, dla mnie najważniejsze jest to, że naprawdę po sromotnej porażce 4-0 we Włoszczowej potrafiliśmy naprawdę się podnieść i pokazać naprawdę charakter. No i co? No i 3 punkty dopisujemy do naszego. Ale no, liczę cały czas i będę kibicował tutaj drużynie z Opatowa i mojemu koledze Tomkowi, żeby gdzieś tam punktowali w następnych meczach i się utrzymali.
OKS, wygrywając w pierwszej kolejce rundy wiosennej z Wiktorią Skalbmierz, wlał w serca kibiców sporo optymizmu. Jego fani byli pewni, że ich ulubieńcy poradzą sobie z będącym w kryzysie Świtem i tłumnie stawili się na trybunach Stadionu Leśnego w Ćmielowie. Taką grą ofensywną Opatów będzie miał problemy ze zdobywaniem punktów, a co za tym idzie, z utrzymaniem się w okręgówce. Z Ćmielowa Jerzy Strzyż, STV Info.